Żeby było śmieszniej, to do odcinka o łakomstwie zabrałem się zaraz po pysznym obiedzie, bez którego trudno mi <laughs> wyobrazić sobie życie codzienne, żeby nie zjeść czegoś pysznego. Ale ten grzech łakomstwa, o którym chcę powiedzieć, nie dotyczy tylko i wyłącznie jedzenia. Nie na tym się kończy. On ma dużo szerszą perspektywę. Chodzi o niepohamowane pragnienie tego, co materialne, ziemskie, tego, co znamy z takiego życia codziennego. Przywiązanie do tego, które sprawia, że nasze serca stają się ociężałe, bo o to w łakomstwie najbardziej chodzi, w nieumiarkowaniu, w jedzeniu i piciu. Nie o to, że my nie potrafimy sobie tego odmówić, ale o to, że jeśli w nadmiarze korzystamy z tych darów, to trudno nam wznieść nasze myśli, naszą duszę ku temu, co duchowe, ku temu, co związane z Królestwem Niebieskim. Człowiek najedzony, obżarty, opity, to człowiek, któremu nie chce się myśleć. Najlepiej się położyć wtedy, trochę odpocząć, zrobić siestę. Znamy to przecież. Znamy to z naszego codziennego życia, jak bardzo łakomstwo nas rozleniwia, także duchowo, nie tylko fizycznie. W Wielkim Poście często podejmujemy takie wyrzeczenia związane z jedzeniem czy z piciem. Nie jemy słodyczy, odmawiamy sobie mięsa, czy też nie pijemy alkoholu lub jakichś innych słodkich, gazowanych napojów. Różne są te nasze wyrzeczenia, ale o jedno w nich musimy, w nim, w nich musimy pamiętać, żeby robić je po to, by zacząć myśleć o niebie, o obietnicy Królestwa Niebieskiego, którą Jezus nam złożył. Nie wyrzeczenie dla samego wyrzeczenia, żeby czuć się lepiej, żeby może trochę schudnąć, to bo wtedy post stanie się czymś w rodzaju diety, a nie o to przecież chodzi. Chodzi o walkę z wadą nieumiarkowania w jedzeniu i piciu. Ale nie tylko w jedzeniu i piciu. Nieumiarkowania także w korzystaniu z tego, co ziemskie. Dlatego warto sobie przy rozważaniu tego grzechu głównego, łakomstwa, warto sobie zadać pytanie, co ja na co dzień jem, ale w cudzysłowie jem, czym się żywię, czym karmię mojego ducha. Może jest jakieś w cudzysłowie jedzenie, którego jest w moim życiu za dużo, może oglądam zbyt wiele filmów, seriali, tym się karmię, to przeżywam, a gdzie w tym wszystkim jest Bóg? Czy karmię się Jego Słowem? Czy chcę zjeść Boga w sakramentach, w Eucharystii przede wszystkim? Czy On jest dla mnie pokarmem, którego ciągle mi brakuje, a może jednak jest dla mnie tylko jakimś dodatkiem?
O to się siebie zapytajmy, bo jak mówi takie powiedzenie, jesteś tym, co jesz. Jesteśmy tym także duchowo, czym się żywimy, czym się karmimy na co dzień. Zróbmy sobie rachunek sumienia z tego, co jest naszym codziennym duchowym pokarmem. Jeśli nie jest nim Bóg, to to najwyższa pora, żeby, żeby się zmieniło, żeby zwrócić się do najlepszego dietetyka, jakiego znamy, czyli do Boga, bo szkoda zdrowia, szkoda naszego zdrowia duchowego. Powróćmy do właściwego pokarmu, którym jest sam Jezus Chrystus.